Wygląda na to, że trzeba przejść z jednego świata do drugiego. Coś tam się zmienia, coś tam jest innego i może być bardzo inne od tego, co znaleźliśmy wcześniej. Wygląda na to, że trzeba zostawić za sobą coś, co jest związane z materią, którą dzierżyła królowa denarów. Trzymała to bardzo poważnie, mocnych słów używając. Ale najwyraźniej wygląda na to, że ona musi coś zostawić. I może powiedzieć o tym głośno i stanowczo, nawet jeżeli niekoniecznie ma na to ochotę. Coś tu się dzieje ważnego w poniedziałek, moi drodzy.